Szklanka do połowy pełna. Posłuchaj o tym, co ukryte pod powierzchnią.
Witajcie słuchacze, to jest pięćdziesiąty szósty odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna. A dzisiaj wracamy do tematu, który odbił się szerokim echem w świecie literatury, ale także ustanowił rekord odsłuchań w historii tego podcastu, czyli do afery Legimi. Jak już wiecie z poprzedniego odcinka, sprawa dotyczy nie tylko samej platformy, ale także wydawców, autorów, bibliotek i oczywiście nas samych, czyli czytelników. W tym odcinku przyjrzymy się, jak sytuacja ewoluuje, co nowego wydarzyło się od czasu naszej ostatniej rozmowy oraz jak na to wszystko reaguje społeczność. Zaczniemy sobie od Polskiej Izby Książki, która opublikowała oficjalne oświadczenie. Jak mogliście przeczytać na portalu Lubimy Czytać, P I K podkreślił, że problemy finansowe i rozliczeniowe Legimi mogą wpłynąć negatywnie na cały rynek wydawniczy, co z kolei uderzy w czytelników i autorów. Co więcej, P I K oferuje mediację między Legimi a wydawcami, by przyspieszyć rozwiązanie problemów finansowych i ochronić przyszłość literatury w Polsce. Ciekawym faktem, który pojawił się w tym kontekście, jest decyzja Mikołaja Małaczyńskiego, czyli prezesa Legimi, o zawieszeniu swojego członkostwa w Radzie P I K do czasu rozwiązania kontrowersji związanych z Legimi właśnie. W całej sprawie zaczął się przyglądać U O K I K, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, który również zaczął dostawać skargi. Jak donosi serwis I N N Poland, do urzędu wpłynęło już około dwadzieścia pięć takich skarg od klientów Legimi, którzy wyrażają swoje niezadowolenie z tego nowego modelu subskrypcyjnego. Natomiast sama rzeczniczka U O K I K, pani Małgorzata Cieloch, zaznaczyła, że problematyczne są nie tylko zmiany cen, ale również sposób informowania o nich klientów, a urząd obecnie prowadzi postępowanie wyjaśniające. Wygląda na to, że liczba zgłoszeń może jeszcze wzrosnąć, co dodatkowo komplikuje całą sytuację związaną z Legimi. Dodatkowo, jak wynika z danych zebranych przez portal press kropka p l, kłopoty Legimi nie ograniczają się już tylko do niezadowolenia klientów. W ciągu tygodnia platforma straciła aż pięćdziesiąt procent swojej wartości na giełdzie. To jest kompletny kosmos. czternastego października akcje Legimi były wyceniane na sześćdziesiąt pięć i pół złotego, a już tydzień później spadły do trzydzieści dwa przecinek sześć. Kapitalizacja spółki zmniejszyła się ze stu sześciu milionów złotych do jedynych pięćdziesięciu dwóch przecinek ośmiu milionów. To jest ogromny cios dla tej firmy, której głównymi akcjonariuszami są Wirtualna Polska Media S A oraz jej założyciele Mikołaj Małaczyński i Mateusz Frukacz. Ta sytuacja pokazuje, jak poważnie rynek zareagował na problemy Legimi z wydawcami oraz zmiany w polityce subskrypcyjnej tego giganta.
Oczywiście jednym z głównych powodów takiego stanu rzeczy jest wycofywanie się wielu wydawców z platformy Legimi. Jak mogliście przeczytać na portalu Lubimy Czytać, aż trzystu wydawców reprezentowanych przez spółkę Virtualo zdecydowało się zawiesić współpracę z Legimi. Wśród tych wydawnictw znajdują się między innymi takie jak wydawnictwo Albatros, wydawnictwo Poznańskie oraz wydawnictwo Marginesy. Virtualo w osobie prezeski Anny Winnickiej stwierdziło, że decyzja ta wynika z braku transparentności w komunikacji z Legimi, szczególnie jeśli chodzi o sposób rozliczeń. Złożyli oni aż dwanaście pytań do Legimi, na które do tej pory nie otrzymali odpowiedzi. Sama społeczność ludzi kochających książki, e-booki, audiobooki nie pozostaje bierna w tej sytuacji. Jak podaje portal wirtualne media kropka p l, pod jednym z wpisów na temat zmian w ofercie Legimi pojawiło się prawie tysiąc pięćset komentarzy internautów, a pod postem samej platformy ponad dwieście. Czytelnicy nie kryją swojego rozczarowania nową polityką cenową, szczególnie zmianami dotyczącymi dodatkowych opłat za dostęp do książek spoza standardowego abonamentu. Natalia Mądra, jedna z komentujących, napisała: jak dla mnie dopłacanie do abonamentu, który co do zasady miał być darmowy, bez limitu, jest bez sensu i przestaje się opłacać. Tym bardziej, że to symboliczne piętnaście złotych nie daje nam dostępu do książek na zawsze, a tylko dopóki mamy abonament. To tylko jeden z licznych głosów niezadowolenia. Warto przy tym też zaznaczyć, że platforma Legimi próbowała tłumaczyć swoje stanowisko, podkreślając, że dostęp do książek w ramach abonamentu nigdy nie obejmował wszystkich pozycji z katalogu, a lista tytułów dostępnych za dodatkowe czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, co uznała za symboliczną kwotę, obejmuje wydawców takich jak wydawnictwo Albatros, wydawnictwo Czarne czy wydawnictwo Świat Książki. W tej całej aferze nie możemy zapomnieć również o bibliotekach, które odgrywają kluczową rolę w dostępie do literatury w naszym kraju. Jak podaje platforma dystrybucyjna wydawnictw, oferta biblioteczna Legimi również zostanie ograniczona. Znikną z niej tytuły takich wydawnictw jak Pruszyński Media, Rebis czy Nasza Księgarnia. Wydawnictwa te już teraz podkreślają, że biblioteczny model rozliczeń zakłada ustaloną liczbę nieodpłatnych plików danej książki, co odpowiada cyklowi życia egzemplarza papierowego w bibliotece. Jednakże Legimi zaczęło stosować ten model również przy współpracy z podmiotami komercyjnymi, co według wydawnictw jest nadużyciem i podważa sens preferencyjnych warunków dla instytucji kulturalnych, oświatowych i naukowych w Polsce. Warto także wspomnieć o komentarzu jednego z najbardziej znanych polskich pisarzy, czyli komentarzu Zygmunta Miłoszewskiego, który stwierdził w swoim wpisie na platformie X, że ta afera ma szerszy kontekst. Podkreślił on, że jest to ostatni moment, żeby polską literaturę objąć mądrą troską. Sugeruje on, że to, co dzieje się wokół Legimi, jest tylko symptomem głębszych problemów w branży wydawniczej. Miłoszewski nawołuje do refleksji nad stanem polskiej literatury i koniecznością lepszej ochrony interesów autorów i wydawców. Na chwilę obecną, kiedy nagrywam tą drugą część historii Legimi, pojawiły się kolejne informacje, które warto teraz omówić.
Jak donosi I N N Poland, Legimi próbuje uspokoić teraz całą sytuację i podjęło kroki, aby naprawić relacje z wydawcami. Niestety do U O K I K wpływają kolejne skargi, a wydawcy współpracujący z Virtualo wciąż nie otrzymali odpowiedzi na zadane Legimi pytania. Sytuacja pozostaje dynamiczna, a przyszłość Legimi, jak i całej branży pozostaje niepewna. A na koniec chciałbym odpowiedzieć na komentarze, które pojawiły się pod ostatnim odcinkiem podcastu na Spotify i na YouTubie. Po pierwsze zaczniemy sobie od komentarza użytkownika Discris, który umieścił go pod odcinkiem na Spotify. Legimi samo w komunikacie, który rozsyłało na maila, zachęcało do takiego dodawania książek na półki, byleby do dwudziestego drugiego dziesiątego. To kuriozalne, podobnie jak cała strategia komunikacyjna Legimi w tej sprawie. No jeśli chodzi o samo dodawanie książek na te wirtualne półki i zachęcanie do tego czytelników, to wydaje mi się, że Legimi no, samo sobie strzela w drugą stopę po tym, jak wyszły na jaw te problemy z wydawnictwami. Sama taka praktyka przypomniała mi, jak będąc studentem byłem na wymianie właśnie studenckiej w Gruzji i tam moi znajomi, widząc, że było, były tam bardzo tanie, smakowe papierosy, próbowali napalić się tych papierosów na zapas i kupowali tyle, ile się dało, wracając do Polski. No już wtedy wydawało mi się, że takie zachowanie jest mega dziecinne i niedojrzałe i naganne moralnie. I tak samo wygląda dla mnie to zachęcanie do oszukiwania pisarzy, wydawnictw i całego rynku literatury w przypadku ściągania tych książek na wirtualne półki. Ale, ale, tak jak już mówiłem wam w pierwszym odcinku o Legimi, każdy medal ma dwie strony i szklanka jest do połowy pełna, więc ja rozumiem, że macie prawo być wściekli jako użytkownicy, którzy zostali oszukani i macie moralne prawo jakby zapewniać te swoje biblioteczki, no i także prawo po prostu wam na to zezwala. Także z tej strony na pewno jest taka możliwość i to, że ludzie to robią, no okej. Natomiast w tej całej sytuacji wydaje mi się, że można by znaleźć lepsze rozwiązanie niż taki plaster na krwawiącą ranę, gdy widać już po prostu otwarte złamanie kości. No a co wy myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że taka praktyka wrzucania książek na zapas, mimo tego, że te książki później nie będą dostępne w tym katalogu i tak naprawdę normalnie powinniście za nie zapłacić, a za nie nie zapłacicie, jest moralnie w porządku, czy też nie? A drugi komentarz, do którego się odniosę, to komentarz użytkowniczki Pearl Hunter sześć jeden osiem jeden na YouTubie. Gdzie tu jakakolwiek atrakcyjność? Ja nie wiem, jak Legimi może sobie tak żartować z ludzi. Jeśli mam dać pięćdziesiąt złotych za abonament plus powiedzmy przeczytam dwie książki, więc plus trzydzieści złotych, w sumie osiemdziesiąt złotych i to cena, w której jeśli przestanę opłacać abonament, to tracę dostęp. Dostęp mam tylko kiedy płacę, To w tej cenie ja mogę kupić te dwa e-booki zupełnie na własność, nie martwiąc się, że za miesiąc coś wymyśli Legimi. Bo tym, co zrobili, teraz pokazali, że ich zasady mogą się zmieniać z dnia na dzień. Więc jutro ta ich symboliczna kwota może już nie wynosić piętnaście złotych, a trzydzieści albo więcej. Absurd. Mam jeszcze pół roku abonamentu do płacenia, czuję się oszukana i na pewno ucząc się na błędach nigdy do nich nie wrócę, cokolwiek by się nie zmieniło. No i tak, na pewno wiele osób czuje się oszukanych dokładnie tak jak ty. To przecież nie jest wina czytelników, że platforma, na której korzystali z książek, i to już niezależnie, czy to byli użytkownicy płatni, posiadacze abonamentów bibliotecznych, czy pracownicy banków, no nie potrafiła transparentnie działać i uczciwie płacić twórcom. Myślę, że to może być początek końca Legimi, bo takich osób jak ty jest pewnie teraz bardzo dużo. Niemal codziennie czytam na grupach na Facebooku zrzeszających czytelników Legimi, które wydawnictwo tym razem albo zawiesiło współpracę, albo wręcz zerwało tą współpracę z Legimi. Ważne jest też zaufanie i pewność co do tego, że jeżeli płacę za jakąś usługę, to dostanę ją w formie, na jaką się umawialiśmy, bo w przeciwnym wypadku traci się klienta już na zawsze, dokładnie tak jak stracili ciebie. No pytanie teraz brzmi, jaką czytelnicy e-booków mają alternatywę? Także dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Czy tak, taka praktyka Legimi sprawi, że odwrócicie się od nich już na zawsze i pójdziecie, nie wiem, chociażby do Empik Go, Storytel czy Audioteki. I to by było na tyle w drugiej części odcinka dotyczącej afery Legimi. Jeżeli chcecie, żebym robił kolejne części tej historii o Legimi, o e-bookach, o książkach, to dajcie znać proszę w komentarzu, czy to na YouTubie, czy na Spotify, a ja będę dla was przeczesywał internet, zbierał dane z różnych źródeł, bo jak zauważyliście, właśnie korzystałem zarówno z Lubimy Czytać, jak i z Press kropka p l i tak dalej, z różnych źródeł, nie tylko tych, które się zajmują profesjonalnie książkami, ale po prostu z innych mediów i razem kondensując to wszystko i dodając jakiś tam swój autorski komentarz, wychodzi właśnie taki reporterski odcinek. Także czekam na wasze reakcje, komentarze, lajki i słyszymy się już niedługo.
Szukasz inspiracji, głębokich refleksji i ciekawej rozmowy? Podcast Szklanka do połowy pełna to miejsce, gdzie poruszamy ważne tematy społeczne, rozmawiamy z pasjonującymi ludźmi, recenzujemy popkulturę i pomagamy Ci znaleźć chwilę relaksu. Odkryj nasze różnorodne serie, od burzy w szklance wody, gdzie poznasz fascynujące historie, po dźwięki szklanki, które ukoją Twoje zmysły medytacyjnymi dźwiękami i A S M R.
Napełnij swoją szklankę po brzegi pozytywnymi treściami. Słuchaj Szklanki do połowy pełnej już dziś na Twojej ulubionej platformie podcastowej.
I to by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować podcast na Spotify i wystawić ocenę pięć gwiazdek. Jeśli wolicie oglądać treści na YouTube, to zasubskrybujcie kanał Szklanka do połowy pełna podcast. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się już niedługo.